Wykaż, że dla każdej liczby rzeczywistej a i każdej liczby rzeczywistej b, takich, że b jest różne od a, spełniona jest nierówność. To jest typowe zadanie ze zwijaniem i rozwijaniem wzorów skróconego mnożenia. I zazwyczaj tym się zajmujemy w tych zadaniach za 2 punkty z rozwijaniem. No dobrze, to na razie sobie przypiszmy. A kwadrat plus b kwadrat przez 2 większe od. No i tutaj możemy sobie górę oddzielnie i dół oddzielnie podnieść do potęgi, rozbić to po prostu, czyli zrobić, że to jest a dodać b kwadrat przez 2 kwadrat. No i tak, lewą stronę na razie zostawmy sobie bez zmian, a po prawej stronie będziemy musieli podnieść tą górę do potęgi, czyli użyć wzoru skróconego mnożenia. No i mianownik to po prostu 4. W porządku. I teraz potrzebujemy sprowadzić to wszystko do wspólnego mianownika i przerzucić na jedną stronę. To może najpierw sobie pomnóżmy to przez 2, w sensie przez 2 drugie. To będziemy mieli na górze, albo dobrze, zróbmy to po kolei, żebyście dobrze widzieli. W ten sposób. No i teraz tak, jak dół sobie pomnożyliśmy przez 2, to mamy czwórkę, bo tak chcieliśmy, a górę, no to trzeba każdy element, czyli mamy 2a2 plus 2b2. I prawa strona zostaje na razie bez zmian. Teraz przejdźmy sobie tu troszkę wyżej i przerzućmy wszystko na prawą stronę. Czyli będziemy mieli po lewej już tylko 0, a po prawej a kwadrat plus 2ab plus b kwadrat na 4 i odejmujemy 2a kwadrat plus 2b kwadrat przez 4.
0 większe od... No i teraz wszystko pod jedną kreskę ułamkową, tylko musimy pamiętać, że to jest całość wyrażenia, przed którym stoi minus, czyli to jest tak jakby w nawiasie. Więc po prostu przenosząc pod jeden mianownik, będziemy musieli pozmieniać tutaj znaki. Czyli mamy a kwadrat, dodać 2ab, dodać b kwadrat, odjąć 2a kwadrat i odjąć 2b kwadrat. I w mianowniku mamy tylko czwóreczkę. 0 większe od i tutaj porządkujemy to, co się da. Mamy a kwadrat odjąć 2a kwadrat, czyli mamy minus a kwadrat, b kwadrat, a to zaraz się zajmiemy, dobrze. Tu mamy plus 2ab, b kwadrat minus 2b kwadrat to jest minus b kwadrat przez 4. To teraz pomnóżmy obie strony razy 4. Nadal mamy 0. Tutaj już nam wszystko spadnie i nie będziemy mieli licznika mianownika, tylko jedno wyrażenie. Natomiast od razu wyciągnijmy sobie minus przed nawias. Minus a kwadrat odjąć 2ab, dodać b kwadrat. Tu już mamy ładnie skróconego mnożenia, które zaraz sobie zwiniemy, ale jeszcze wszystko pomnóżmy przez minus 1, żeby tego minusa się pozbyć. Czyli mamy nadal 0. Pamiętamy, że przy mnożeniu przez liczby ujemne znak nierówności zmienia się na przeciwny. Minus z minusem to już się zredukowało, więc zostaje nam to, co było tutaj, a to, co było tutaj, to nic innego jak a odjąć b do kwadratu. I to jest koniec, ponieważ wszystko podniesione do kwadratu będzie większe lub chociaż równe 0, ale w tym przypadku będzie większe od 0. Dlatego, że b jest różne od a, takie mieliśmy założenie.